Po namowach żony Adrian skontaktował się z notariuszem, który obsługiwał jego ojca i zajmował się jego testamentem. Kobieta uważa, że powinni wszystko sprawdzić przed podjęciem jakichkolwiek kroków.
Słodzi pan?
Dziękuję, bez cukru.
To będzie na wszelki wypadek.
Poprosiłem pana o spotkanie w cztery oczy, bo sprawa jest bardzo delikatna. Wiem, że ojciec panu ufał.
Słucham.
Niedawno dowiedziałem się, że mam przyrodniego brata, który nie został uwzględniony w testamencie ojca.
Jak się pan o tym dowiedział?
Sam je odnalazł. Zamierzam sprzedać mieszkanie po ojcu. Chciałbym, żeby część pieniędzy, które przypadły mi w udziale, trafiła do niego.
Ale pański przyrodni brat już otrzymał równowartość sumy, na którą mógłby liczyć w wypadku dziedziczenia ustawowego.
Co?
Ale jak to? Nic z tego nie rozumiem.
Obiecałem dochować tajemnicy, ale w tej sytuacji muszę to panu powiedzieć.
Pan wiedział?
Jakieś 2 lata temu pański ojciec poprosił mnie o przygotowanie umowy.
Jakiej umowy?
Pański ojciec na 2 lata przed śmiercią przepisał swojemu nieślubnemu synowi oszczędności w wysokości 300 tysięcy złotych. Pan Marcin Sułek otrzymał te pieniądze zaraz po jego śmierci.
Marcin nic mi o tym nie powiedział.
Zobowiązał się, podpisując umowę, że nie ujawni faktu, że jest synem Konstantego. Gdyby to zrobił, musiałby zwrócić otrzymane pieniądze, a ponadto zobowiązał się też, że nie będzie ubiegał się o spadek po ojcu.
Czyli on już dostał te 300 tysięcy?
Tak. Konstanty w czasie swojej choroby zobowiązał mnie do poinformowania go na wypadek swojej śmierci.
Cholera. Powiedział, że dopiero niedawno dowiedział się, że ojciec nie żyje.
To znaczy, że kłamał.
To dlatego nie chciał załatwiać sprawy w sądzie ani iść do notariusza, tylko chciał forsę pod stołem.
Widzisz, mówiłam ci, że on coś kręci.
Przepraszam, muszę zadzwonić. Próbowałem dodzwonić się do Marcina, ale nie odbiera telefonu. Muszę jak najszybciej się z nim skontaktować i to wyjaśnić. Zrobił ze mnie kompletnego kretyna.